Wszystko jest, wszystko pyszne, lokalne, zdrowe. Zapraszamy następnym razem, jak ktoś nie był, a tym też się cieszy powodzeniem.
Jest pięknie w cieniu drzew i wszystkie produkty, które tutaj się znajdują, są zrobione rączkami, nie przemysłowo, tylko przez wystawców lokalnych, domowym sposobem.
Znaleźliśmy miody pyszne i teraz serki, chlebuś, także zachęcamy, zapraszamy.
Powinno być troszeczkę więcej asortymentu. <laughs> No, po prostu więcej jarzyn, owoców.
Dostałem, to jest imbir z miodem, podobno dobry na żołądek i na zgagę. Zobaczymy. No warto, zawsze warto przychodzić. Zawsze.
Swojskie wyroby warto kupować, dlatego że pochodzą z własnego gospodarstwa. Moje gospodarstwo produkuje wieprzowinę od urodzenia do przetworzenia. Wszystko jest chowane na własnym zbożu, na własnej paszy i we własnym gospodarstwie. Zapraszam na pyszne domowe zakupy.